Po co tak naprawdę wapnować? Witamy Was w dzisiejszym odcinku. To kolejny odcinek serii Grunt od Nowa i poświęcony jest właśnie wapnowaniu. Sezon za pasem, informacji o wapnowaniu pojawia się coraz więcej, gęściej, ale wątpliwości mamy też coraz więcej. Czy to jest naprawdę niezbędne? Po co tak właściwie wapnować? Zabieg jest stary jak świat, jeśli go nie zrobimy, to nie dramatyzujemy specjalnie. I to jest właśnie wielki błąd. Postaram się dzisiaj w kilka minut powiedzieć Wam, dlaczego jest to zabieg kluczowy dla stanu Waszej gleby. Wapnowanie kojarzy się od razu z regulacją odczynu, czyli popularnie mówiąc, mówimy zawsze, jak podnieść lub utrzymać pH, ale tak naprawdę co robi nam odczyn w glebie? Często słyszymy, że odczyn to jest top 2 czynników plonotwórczych. Woda 1, nasza pH 2. pH to jest główny czynnik środowiska glebowego, jakości środowiska glebowego. Co to znaczy? Dziś na przykład mamy tutaj 34 stopnie. Wyobraźmy sobie, że zamiast stać sobie tutaj w cieniu, niedaleko drzew, sącząc chłodną wodę, siedzę w korku, w aucie, bez klimy, w mieście z wielkim smogiem. To właśnie oznacza dla większości roślin kwaśne albo bardzo kwaśne pH. To oznacza to niesprzyjające środowisko glebowe. Dlaczego aż tak to oddziaływuje? Dlatego, że pH warunkuje nam przyswajalność składników pokarmowych. Każdy pierwiastek ma swoje ulubione pH, w którym jest aktywny, czyli dostępny dla rośliny. Tak jak my na przykład możemy bardziej lubić jezioro, morze albo góry, tak pierwiastki najlepiej działają w określonym przedziale pH. I generalnie nie jest to pH kwaśne, ani tym bardziej bardzo kwaśne, czyli nic, co znajduje się w okolicy 5 i poniżej. Wapń buduje nam strukturę w glebie. Tak jak jest głównym budulcem naszych kości, tak w glebie tworzy szkielet. Jest najlepszym możliwym lepiszczem. Dla gleby luźniejszej zbiera ją do kupy, a w tej glebie, która jest bardziej zbita, rozluźnia ją, wpychając się pomiędzy jej cząsteczki. Dzięki wapnowaniu mamy gąbczastą, gruzełkowatą strukturę, która chłonie nam wodę i robi nam magazyn dostępnych składników pokarmowych. Na obrazku, który w tej chwili się wyświetlił, widzicie, jak to wygląda w realu. Zdecydowanie bardziej wolimy mieć tą glebę, którą widzicie po stronie prawej, a nie po lewej. Dzięki odpowiedniemu pH mamy szansę odbudować warstwę próchniczą. Dlaczego? Tym razem sięgamy znowu do tematu bakterii glebowych. One po prostu nie lubią kwaśnych gleb. Generalnie pożyteczne bakterie rozpoczynają aktywność od pH na poziomie 5,5. Odpowiedzmy sobie szczerze na pytanie, ilu z nas osiąga ten poziom i czy na pewno na całym polu?
O próchnicy nakręciliśmy specjalny odcinek, więc nie będę się tutaj specjalnie rozkręcać w tym temacie. Zajrzyjcie po prostu na nasz kanał. Wapń reguluje nam również równowagę jonową w glebie. To też brzmi dość skomplikowanie. Co to właściwie znaczy? To znaczy to, że na przykład blokuje toksyczne oddziaływanie jonów glinu, które zaburzają nam pobieranie składników pokarmowych i to w krytycznych fazach wzrostu rośliny. Na obrazku, który widzicie w tej chwili, pokazujemy optymalny przedział pH dla danej kategorii agronomicznej gleby. Gdzie jest Wasze pole? Czy jest ono jednolite pod kątem pH? Aby to wiedzieć, trzeba dokładnie zbadać. I tu też odsyłam do naszego filmiku o badaniu gleby, który przygotowaliśmy dla Was całkiem niedawno. Gadam sobie tak o tym pH, a może sytuacja nie jest taka dramatyczna? No to proszę, spójrzmy na mapkę. Otóż niestety na mapce widzimy wyraźnie, że gleby kwaśne i bardzo kwaśne to ponad połowa naszego kraju. Jak to się przekłada na nasze zyski? Jeśli mamy na przykład 100 hektarów, to nie wapnując lub wapnując bez wiedzy o tym, jak to zrobić, 20 hektarów odpuszczamy, po prostu z nich rezygnujemy, bo tyle właśnie stracimy plonu, niezależnie od tego, co będziemy robić dalej. Ile wysiejemy pozostałych nawozów, ile zrobimy oprysków, ile ochrony. Przy 1000 hektarów to jest tak, jak gdybyśmy powiedzieli, 200 hektarów nie interesuje mnie, co się na nich dzieje. Okej, to na dzisiaj już koniec. Zapamiętajcie sobie z tego filmiku, że wapno to obok wody najważniejszy czynnik plonotwórczy w Waszej glebie. Magazynuje wodę, pomaga przyswoić składniki pokarmowe, zwiększa aktywność życia glebowego i aktywnie odbudowuje próchnicę. To tylko najważniejsze punkty, żeby Was niespecjalnie zanudzić. Do zobaczenia w następnym odcinku.